Witam serdecznie. W dniu dzisiejszym postaram się wszystkim przybliżyć wypiek świątecznych pierników. Pierwsze co zrobimy, to musimy się zapoznać z jego składnikami. Do wypieku pierników będą nam potrzebne następujące składniki. 10 deko margaryny, 4 płaskie łyżki cukru pudru, 1 jajko, 2 łyżki miodu. To w pierwszej kolejności, co będzie potrzeba. Następnie będzie potrzeba łyżeczkę sody, jak i całą torebkę przyprawy do pierników. To są wszystkie składniki, które będą potrzebne do wykonania całego przepisu i ciasta, do wykonania tego ciasta. W następnej kolejności musimy rozpocząć od odpalenia kuchenki. Odpalamy ją na najniższą temperaturę, jaką możemy ustawić. Wrzucamy margarynę, którą roztapiamy. Za pomocą miotełki kuchennej staramy się ją w miarę szybko roztopić. Z tym, że musimy pamiętać, że nie możemy ją bardzo mocno przegrzać, bo w momencie, gdy będziemy dodawać miód, on nam się za szybko sparzy i wtedy ciasteczka będą bardzo twarde. Także musimy to tak mówiąc dawkować stopniowo wszystko, aby nam się udało. Już mamy gotową margarynę roztopioną. Dodajemy wspomniane 2 łyżki miodu. Mieszamy, aby powstała jednolita masa.
I już mamy gotową, rozpuszczoną margarynę, która się połączyła razem z miodem. Kolejno dodamy cukier puder. Damy ich 8 małych łyżeczek, z tego względu, że mają być 4 duże łyżki. Całość mieszamy do połączenia się składników. W miarę energicznie robimy to. Jak się wszystko już połączy, będziemy mogli przejść do następnego etapu, jakim jest ostudzenie tej masy. Także za chwilkę będę mogła wyłączyć kuchenkę, ściągnąć rondel, aby móc przestudzić. Gotowe mamy już płynne produkty, które zostały przestudzone. Także teraz będziemy mogli do nich dorzucić łyżeczkę płaską sody, następnie całą przyprawę do pierników, całe jedno jajko. Wszystko to mieszamy do połączenia się składników. Wszystko pięknie się nam połączyło. Następnie do miski wsypujemy 2,5 szklanki mąki. Ja już mam tutaj wsypaną jedną szklankę, także dosypię tylko półtorej szklanki. Następnie do tej mąki wlejemy tą płynną masę z reszty składników, które były nam potrzebne do wykonania tego ciasta. I wszystko to będziemy musieli połączyć. Wyrabiamy to za pomocą dłoni.
Ono się będzie przyklejać, mówiąc do dłoni, ale wyrabiamy, wyrabiamy do momentu uzyskania jednolitej masy. W tym momencie przystąpimy do następnego etapu wyrabiania pierniczków. Będzie polegał on głównie na tym, że musimy rozwałkować to ciasto. Podzielimy sobie na mniejsze części, żeby było nam łatwiej i sprawniej poszła nam praca. Także kawałek ciasta bierzemy, podsypujemy stolnicę mąką, aby nam ciasto podczas rozwałkowywania nie przywierało do stolnicy bądź też do wałka. Ciasto rozwałkowujemy na grubość 5 mm. Jak już będzie gotowe, możemy sobie odrobinę mąki wsypać na bok, opruszyć lekko foremki, za pomocą których będziemy wykrawać pierniczki, aby do foremki ciasto nam nie przywierało. I w taki oto sposób wykrawamy różnego rodzaju kształty. Układając na blaszce, musimy pamiętać, aby zachować odpowiedni odstęp między układanymi ciasteczkami, ze względu na to, żeby nam ciasto podczas wypieku nie połączyło się w jedną <laughs> całość, gdyż będą one pod wpływem temperatury i dodanego do ciasta sody, dodanej sody, będzie nam bardzo rosło. Także musimy pamiętać o tych odstępach.
Gotową blaszkę, jak już mamy zapełnioną ciasteczkami, bierzemy, wkładamy do piekarnika, którego nagrzewamy do 180 stopni na tak mniej więcej 8-10 minut, w zależności też to od piekarnika, jaki mamy. Mamy gotowe już pierniczki upieczone, także teraz je odstawiamy do ostygnięcia i w następnym etapie będziemy mogli przystąpić do dekoracji za pomocą lukru, jak i różnych kolorowych posypek.
Teraz, gdy mamy upieczone już pierniczki, możemy przystąpić do robienia lukru. Wbrew pozorom, lukier jest bardzo prosty do zrobienia. Potrzebne nam będą takie produkty jak białko, cukier puder i do smaku, jak ktoś lubi, cytrynę. Musimy teraz ubić białko na sztywno. Gdy mamy ubite na sztywno, na jedno białko przypada około jednej szklanki cukru pudru, ponieważ zależy to od wielkości białka. I będziemy tak dosypywać i miksować. Tak, i teraz, jeżeli dodajemy sok z cytryny, on nam się rozrzadzi. I teraz musimy dodać więcej cukru pudru. Będziemy go tak długo miksować, jak będzie miał gęstość śmietany i będzie błyszczący, taki lśniący.
Jak widać, już jest zrobiony, wzorki się robią i z jednego białka nam wyszło tyle lukru, czyli dość sporo. Mamy gotowy lukier. Możemy dekorować pierniczki tutaj samym białym lukrem, ale możemy też kupić sobie barwniki spożywcze i można spokojnie sobie podzielić na części i zafarbować. Można też dekorować pierniczki gotowymi pisakami, też są do zakupienia w sklepach, i posypywać kolorowymi cukiereczkami. Teraz jak mamy zrobiony lukier, ja mam taką tubę, można kupić w sklepach do dekoracji, ale najprostszym sposobem jest najzwyklejszy woreczek strunowy. Nakładamy do tego woreczka gotowy lukier. Jest dość gęsty. Tak. Mam gdzie wycierać. <laughs> Wypuszczamy powietrze i zamykamy. Najprostszy sposób, nie trzeba nigdzie szukać. I odcinamy nożyczkami różek woreczka. Malutko, bo jak zrobimy większą dziurkę, to będzie źle nam się dekorowało. Zabieramy się teraz do dekorowania pierniczków. Oczywiście liczy się pomysł, zabawa i wygląd pierniczka. I zwijamy woreczek, trzymamy w dłoni i możemy spokojnie sobie dekorować.
Już mamy gotowy produkt w postaci pierników udekorowanych przepięknie na różne sposoby. Chciałabym jeszcze ostatecznie nadmienić, że takiego piernika to nie tylko możemy użyć jako słodkość do kawy, ale możemy też z nim, mówiąc troszkę, pofantazjować i zrobić z niego dekorację naszej choinki. Także będzie przy okazji nam się wydobywał przepiękny, korzenny zapach tych pierników, który można też umieścić w formie słoika, jako mówiąc gotowy produkt, a także podarować komuś w formie upominku takiego o cudnego pierniczka dużego. Dziękujemy bardzo wszystkim za uwagę. Mamy nadzieję, że nasze wskazówki bardzo się przydadzą wszystkim i uproszczą ich przygotowywanie. Dziękujemy.